Pani sołtys, o tym, czym zajmuje się pani zawodowo, o tym wiemy, o tym można przeczytać na stronie internetowej Radia Ziemi Wieluńskiej. My postanowiliśmy przedstawić pani sylwetkę z trochę innej, bardziej osobistej, bardziej prywatnej strony. Proszę powiedzieć na początku trochę właśnie o swoim życiu domowym, o swojej rodzinie.
W tej chwili nie pracuję już zawodowo, pomagam mężowi w gospodarstwie. Mąż zajmuje się hodowlą bydła mlecznego. No i wspólnie prowadzimy gospodarstwo rolne w tej chwili. No i ta, przy okazji ta działalność społeczna. Jak pracowałam, to nie miałam na to czasu, a teraz y, mam więcej czasu na te sprawy.
Jak w takim razie wygląda taki typowy dzień yy, pani sołtys?
No, taki typowy dzień, pobudka o piątej <laughs> i właśnie wszystkie takie sprawy przy zwierzętach. Zadawanie paszy, dojenie i tak dalej. I, i no i <laughs> no nie wiem, to takie są takie obowiązki, takie, że taki się raczej <laughs> nie, nie, trudno powiedzieć. No później oczywiście znowu, znaczy tak przy bydle akurat to jest tyle pracy, że można cały dzień przy niej być, bo tak dawanie kiszonki, siana, słomy, ospy, dojenie znowu i tak, i tak jest do dnia na dzień to samo.
A poza tymi obowiązkami, jak to pani nazwała, jak pani spędza dzień, czy może inaczej swój wolny czas, to jest odpoczynek bardziej aktywny, czy, czy, czy może jakieś, jakiś sport, jakaś książka?
Tak, czytam, czytam książki. No sport to raczej jak, jak już będzie ciepło, to z synem biegamy. Obaj synowie biegają, mają dosyć dobre wyniki, także czasami im kibicuję. <laughs>
I ten sport, to bieganie synów rozpoczęło się jakby od pani inicjatywy?
Nie, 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 to synowie zaczęli. Syn zaczął w Wrocławiu, a ten młodszy syn gimnazjum. Teraz tak ma dosyć, się rozkręcił na temacie biegów.
A jeżeli książki, to jakie? Jakie książki pani lubi najbardziej czytać, czy może jaką ostatnio pani przeczytała?
Zatem czytałam Forresta Gumpa, a tak to czytam raczej takie lekkie, relaksujące romanse, jak to chyba zwykle panie.
Poza bieganiem, które, które oczywiście na razie aurą zimową jakby nie wchodzi w rachubę, czy jest pani także, nie wiem, kibicuje pewnie pani synom, jeżeli idzie o sport, ale czy, czy, czy w ogóle jakieś, jakieś dyscypliny sportu?
Nie, nie, raczej nie, tutaj już brak czasu. Dyscyplin sportu to nie. Jazda rowerem jeszcze, to na, na wsi wiadomo. <laughs>
Czyli to jest, możemy powiedzieć, takie, taka codzienna rutyna i bieganie latem, jazda na rowerze, czy być może jeżeli już spędza pani na przykład urlop, to też jest urlop aktywny, czy, czy ma pani jakieś ulubione miejsca, do których ewentualnie wyjeżdża w czasie wolnym?
To znaczy ja wyjeżdżam przeważnie z swojej rodziny, bo ja pochodzę, mama moja właśnie z Siedleckiego, także to raczej tam i tam moja cała rodzina, bra, siostra i bracia tam mieszkają, także raczej tam. I tam tak spotykamy się w gronie rodzinnym. Raz w roku tam jedziemy i takie odnowienie jakby y, rozmowy, bo tak to nie jest się w temacie, no, nie rozmowy telefoniczne zostają w ciągu roku.
I jeszcze jedno pytanie w takim razie, bo pewnie sporo czasu spędza Pani na rozmowach, na kontaktach z ludźmi z racji tego, że jest Pani sołtysem Sieńca. Pytanie w takim razie, czy łatwiej współpracuje się z mężczyznami, z kobietami i co ewentualnie Pani przeszkadza, razi w takich kontaktach?
No przedtem jak właśnie zanim przyjęłam obowiązki prezes Koła Gospodyń, to sądziłam, że łatwiej z mężczyznami, ale teraz y, y, od no, dwóch lat i właśnie więcej z paniami dużo mam też kontaktu jako tu przewodnicząca Koła Gospodyń, także też sobie taką mamy teraz zgraną paczkę, także współpraca się bardzo dobrze układa. Myślę, że teraz to nie, trudno mi ocenić jest.
Czy są takie rzeczy, zachowania, cechy charakteru, które Panią najbardziej denerwują?
No to chyba plotkarstwo, takie y, nikt nie powie prawdy do, prosto w oczy, tylko takie właśnie to jest najgorsze, jak ktoś za plecami obmawia. To chyba każdego tak razi. Jak później się dowie po czasie o sobie jakieś tam rzeczy nieprzyjemne.
Pani sołtys, zbliżają się święta wielkanocne, czyli jeżeli idzie o Polskę, o religię, to najważniejsze święta w ciągu roku. Jak te święta spędza się w pani rodzinie?
Tradycyjnie chyba. Rano, znaczy u nas w tej chwili jest taka msza rezurekcyjna nie rano, tylko właśnie na wieczór, czyli zaczynamy już po mszy rezurekcyjnej, która jest koło dwudziestej, czasami dwudziesta pierwsza wieczorem i później już można te wszystkie potrawy z koszyczka spożywać. Także już można właśnie, wcześniej się zaczyna tak jakby taki <laughs> świąt, świętowanie. A później to tradycyjnie barszczyk czy żurek na, z białą kiełbaską, z jajkiem, dużo potraw z jajka i oczywiście dużo wypieków, bo wszyscy lubią <laughs> słodkości. No i spotkania w gronie rodzinnym.
Czyli te bardziej, niby bardziej rodzinne są święta Bożego Narodzenia, ale w pani rodzinie także, jeżeli idzie o Wielkanoc, też spotykacie się tutaj, czy wyjeżdżacie, wyjeżdża pani do rodziny?
Tutaj, bo ja mieszkam z teściami, także tutaj raczej wszyscy przyjeżdżają jako do rodziców. <laughs>
Jeszcze jedno pytanie a propos koła gospodyń wiejskich, o którym już pani dzisiaj wspominała. Jakie plany na ten najbliższy rok?
No na razie troszeczkę ochłonęliśmy po Dniu Kobiet, który też hucznie tu obchodziliśmy, a teraz planujemy, już mamy termin też i zapraszamy radio. dwudziestego siódmego czerwca, zawsze pierwszą niedzielę wakacji organizujemy festyn, taki dosyć tutaj huczny już się zrobił na okolice i wtedy mamy i loterię fantową, dania ciepłe, zimne, napoje też gorące, zimne, także i dyskoteka później jest, i konkursy dla dzieci, młodzieży, także jest zawsze wesoło i myślę, że tak jak sądząc z obserwacji, to coraz więcej mamy, coraz więcej osób przyjeżdża z okolicznych tutaj miejscowości do nas, że rozkręcił się ten nasz festyn.